Pierwsze mecze play-off w hali A W F miały nieco odmienny przebieg. Na inaugurację wrocławianie dziewięćdziesiąt cztery do siedemdziesięciu dwóch pokonali drużynę z Wałbrzycha, choć lepiej w spotkanie weszli goście, którzy objęli prowadzenie pięć do zera. I na tyle popisy przyjezdnych się skończyły. Po słabym początku gospodarze zaserwowali wałbrzyszanom serię czternaście do zera i pokazali, jaki potencjał w nich drzemie. Po dwudziestu minutach prowadzili czterdzieści sześć do dwudziestu czterech i w drugiej połowie ta różnica się utrzymała. Liderem Śląska był w sobotni wieczór Krzysztof Jakóbczyk. Zdobył dwadzieścia cztery punkty, oddając przy tym sześć celnych rzutów za trzy na dziesięć oddanych. Jakub Musiał dołożył dwadzieścia jeden oczek, a Norbert Kulon siedemnaście. Wrocławski zespół trafił piętnaście trójek w ekipie z Wałbrzycha. Rewelacyjne double-double wykręcił Piotr Niedźwiedzki. Zdobył dwadzieścia pięć punktów, miał też siedemnaście zbiórek, to jednak nie wystarczyło nawet do nawiązania wyrównanej walki. Emocji za to nie zabrakło dzień później. Skończyło się jednak na drugiej wygranej wrocławian, tym razem dziewięćdziesiąt cztery do osiemdziesięciu pięciu. Podobnie jak w sobotę, lepiej w mecz weszli przyjezdni, a świetnie zaczął już tak chwalony Piotr Niedźwiedzki. Było pięć do dziewięciu. Śląsk szybko jednak złapał właściwy rytm i prowadził nawet różnicą siedemnastu punktów. Jak szybko zaczął dobrze grać, tak szybko przestał. Do przerwy było tylko czterdzieści dziewięć do czterdziestu trzech. W drugiej połowie sporo szarpanej gry, ale z perspektywy zarówno trybun, jak i parkietu zwycięstwo wrocławian raczej nie było zagrożone. Ponownie najlepszym koszykarzem zwycięskiej ekipy był Krzysztof Jakóbczyk, dwadzieścia dwa punkty i siedem zbiórek. Dzielnie wspierali go Norbert Kulon i Aleksander Dziewa. Dla Górnika dwadzieścia dwa punkty i dziewięć zbiórek uzyskał Niedźwiedzki. Śląskowi do awansu wystarczy jedno zwycięstwo w Wałbrzychu. Oczywiście wrocławianie są w stanie tam wygrać, choć będzie to trudne zadanie i o tym doskonale wiemy. Wystarczy sobie wspomnieć mecz z rundy zasadniczej.